Bóg potwierdza, że modlitwa ma większą moc niż przeszkody, które napotykasz. Nie krępuj się rozmawiać ze mną, zawsze jestem uważny, niezależnie od czasu i miejsca. W chwilach potencjalnej przesady, zwróć się do modlitwy. Rozumiem Twoje człowieczeństwo i zdaję sobie sprawę, że są chwile, kiedy czujesz się bezsilny i wątpisz w moją wszechmoc. Nie kwestionuj jednak mojej siły, ponieważ jestem tutaj, aby Cię wspierać i pomagać Ci, moje dziecko. Chociaż nigdy nie obiecywałem łatwego życia, jeśli za mną podążysz, ślubowałem być Twoim stałym towarzyszem w każdym wyzwaniu. Podróż może być trudna, ale razem wyjdziemy z niej zwycięsko. Nigdy nie ignoruję Twoich modlitw. Czasami moje odpowiedzi przychodzą w nieoczekiwany sposób. Skup się na mnie, a lepiej zrozumiesz moje drogi. Kocham Cię głęboko. Panie, jestem świadomy, że słyszysz moje modlitwy i kochasz mnie bardziej, niż jestem w stanie pojąć. Poprowadź mnie, abym pozostał spokojny i uważny na Twój głos, dzięki czemu mój dzień będzie łatwiejszy do opanowania. Jestem wdzięczny za wszystko, co robisz. Amen. Obejrzyj cały film, jeśli wierzysz w Pana Jezusa. Jeśli szukasz dziś kogoś, kto cię wysłucha, wiedz, że Bóg z niecierpliwością czeka na twoją rozmowę. On troszczy się o twoje emocje i znajduje radość w słuchaniu twoich szczerych myśli. W Nim znajdujesz bezpieczną przystań, w której mieszka przebaczenie i odnowa. On jest twoim przyjacielem, który zaaranżuje transformację w twoich okolicznościach. On nigdy cię nie opuści. Trudności, które napotkałeś, są częścią twojej niezwykłej podróży. Udoskonaliły cię, gdy marynujesz się w rękach Ojca. Wkrótce zrozumiesz cel stojący za walką, a nagrody będą obfite. Jeśli mi wierzysz, udostępnij ten film. Zaufaj mi, bo stałem u Twego boku podczas każdej burzy. W każdej burzliwej chwili zaspokajałem Twoje potrzeby. Zawsze będę Cię chronił, chroniąc zarówno Twoich bliskich, jak i Ciebie przed krzywdą. Chociaż teraźniejszość może wydawać się trudną wspinaczką, miej wiarę w nienaganne wyczucie czasu wszechświata. Oddychaj głęboko, zaufaj mi i wykorzystaj możliwości tego nowego dnia. Chodzimy wiarą, a nie wzrokiem. Wpisz amen, jeśli wierzysz w Boga. 5 modlitw, które mogą zmienić Twoje życie. Pierwszy: Ojcze Niebieski, uspokój mój umysł, ulecz moje serce i uśmierz moje zmartwienia. Drugie: Panie, wyrzuć lenistwo i zwlekanie z mojego umysłu i ciała. Rozpędź mój pełny potencjał.
Trzecie, drogi Boże, przynieś pokój mojemu zamętowi, radość mojemu smutkowi i nadzieję mojemu sercu. Czwarty, Ojcze Niebieski, usuń z mojego życia wszystko, co nie jest dla mnie przeznaczone, czy to ludzi, czy okoliczności. Piąty, Ojcze, strzeż mojej ścieżki i nie pozwól mi zrezygnować z jakiegokolwiek powodu. Modlitwa zmienia wszystko. Wytrwaj, aż twoja sytuacja się zmieni. Cuda zdarzają się codziennie, więc nie trać wiary. Bóg może szybko zmienić bieg twojego życia. Złóż obietnicę, jeśli wierzysz w moc modlitwy. Twój anioł stróż przekazuje, że ból ustanie, łzy wyschną, drzwi się otworzą, a cuda są na horyzoncie. Przygotuj się, bo wkrótce będziesz się zastanawiać, dlaczego wszystko układa się na twoją korzyść. Zbliża się ktoś, kto odmieni twoje życie. Cuda pojawią się w tym miesiącu, przynosząc nieoczekiwane i wspaniałe błogosławieństwa. Twoje lepsze dni są już blisko. Bóg przygotowuje dla ciebie nowy plan. Wszystko będzie dobrze. Wpisz tak, aby potwierdzić. Odblokuj napływ bogactwa, szczęścia, przyjemności, wolności i pewności siebie, dokonując drobnych zmian w swojej porannej rutynie. Jesteś zainteresowany? Sprawdź link w komentarzach, aby poznać sekrety przyciągania obfitości. Moje dziecko znajduje we mnie ukojenie i zaufanie. Doskonale zdaję sobie sprawę z twoich wyzwań i zmagań. Możesz czuć się niepewnie co do swojej przyszłości, ale pamiętaj, że tobie i twojej rodzinie nigdy nie zabraknie. Zawsze cię niosłem i torowałem ci drogę. W swojej słabości zwróć się do mnie, a dam ci siłę. Nie jesteś sam, jestem tutaj. Wszystko jest w porządku. Bądź silny, masz ducha wojownika i moc przezwyciężania bólu. Jestem wszystkim, czego potrzebujesz. Kontynuuj walkę. Wpisz, Bóg jest ze mną. Bóg ujawnia ukrytych wrogów w określonym celu. Nadszedł czas, aby oczyścić swoje życie i pozbyć się zła. Wiedz, że jesteś na właściwej ścieżce i pomimo zazdrosnych przeciwników próbujących utrudnić ci postęp, Bóg cię przez nią przeprowadzi. Na świecie będziesz musiał stawić czoła utrapieniom, ale miej serce, bo Bóg już podbił świat. Oświadczam, że ten sam Bóg, który zaprowadził cię tak daleko, poprowadzi cię jeszcze dalej. Niech Bóg powstanie, a twoi wrogowie się rozproszą. Niech Bóg powstanie, a spłyną boskie błogosławieństwa. Napisz, Bóg jest moim obrońcą.
Nigdy nie zapominaj, że jestem stale przy Tobie, czy to w dobrych, czy złych czasach, na szczytach gór czy w dolinach, w radości czy we łzach, w błogosławieństwach czy w próbach. Cokolwiek napotkasz, jestem z Tobą na każdym kroku. Kocham Cię i nigdy Cię nie opuszczę. Zaufaj mi, że zaopiekuję się Tobą o każdej porze roku. Wszystko dzieje się z jakiegoś powodu, nawet jeśli jest to bolesne lub trudne. Nigdy nie przestawaj ufać Bogu i Jego boskiemu planowi. Amen. Wpisz 11, 11, jeśli wierzysz. Pomódlmy się razem. Ojcze Niebieski, pokornie kłaniam się przed Tobą, uznając Twoją najwyższą chwałę i uwielbienie. Ty jesteś Jehowa, Stwórca wszystkiego, łaskawy, miłosierny i pełen miłości. Twoje plany wobec mnie są zawsze dobre i posłałeś Jezusa i Ducha Świętego, aby mnie do Ciebie zaprowadzili. Uwielbiam Cię, wychwalam i czczę jako mojego Ojca. Staram się oddawać Ci cześć moimi słowami, czynami i talentami, uznając, że są one darami od Ciebie. Wzywasz mnie do świętości i przyznaję, że sam nie mogę jej osiągnąć. Przebacz mi moje grzechy, zarówno te znane, jak i nieznane. Pragnę poddać się Twojej woli i szerzyć Twoją miłość i miłosierdzie wśród innych. Wzmocnij mnie przeciwko strachowi i dumie i poślij swojego Ducha Świętego, aby mnie umocnił. Ofiaruję Ci wszystko, ufając, że to pobłogosławisz i pomnożysz. Amen. Uznaję głęboką siłę płynącą z poddania się. Pokornie proszę Cię o przewodnictwo w słuchaniu Twoich słów, wiernym wypełnianiu Twoich poleceń i pokładaniu ufności w Twoich boskich planach. Ty, mój współczujący Ojcze, napełnij mnie wdzięcznością jako swoje ukochane dziecko. Składam serdeczne podziękowania za mnogość błogosławieństw, którymi mnie obdarzyłeś. Modlę się, aby Twoje błogosławieństwa przepływały przeze mnie, dotykając życia innych. Daj mi łaskę promieniowania Twoją miłością i oświetlania ścieżki Twoim boskim światłem we wszystkich moich działaniach i słowach. Obdarz swoimi błogosławieństwami każdą duszę w mojej sferze wpływów. Niech doświadczą delikatnego dotyku Twojej miłości, prowadzącego ich do życia w radosnym poddaniu i do szerzenia Twojej bezgranicznej miłości i współczucia na całym świecie.
Jestem głęboko wdzięczny za Twoje uważne ucho, gdy zwracam się do Ciebie w modlitwie. Stoję na rozdrożu, gotowy na Twoje boskie przewodnictwo, które rozwinie się w moim życiu, przynosząc chwałę zarówno Tobie, jak i mnie. W imieniu Jezusa odmawiam tę modlitwę. Amen. Moje oddanie i miłość do Ciebie, Panie Jezu, są bezgraniczne. Aby wesprzeć nasz kanał, prosimy o subskrypcję i aktywację dzwonka powiadomień.